Dawaj megafon, dawaj, napierdzielę przez megafon.
Moi drodzy, chciałem wam podziękować za to, że tutaj jesteście, bo to, co się dzisiaj w Jeleniej Górze wydarzyło, to jest element represji ewidentnie, można powiedzieć, bolszewi pisowskiej, która po wyroku Sądu Rejonowego w Warszawie, wskazującej, że miałem rację, że naród polski jest truty i kierując zarzuty wobec sanepidu w Jeleniej Górze, broniąc Katarzyny Pohoreckiej, że łamane są jej podstawowe prawa obywatela, jak i zarówno artykuł 14 ustawy o policji, prawa człowieka.
Chodźcie do nas! Chodźcie!
Zostałem przez pracowników prokuratury, przez pracowników sanepidu oskarżony, że grozimy im śmiercią. Oni nie dopełniają obowiązków służbowych. A co najlepsze, dwóch, proszę państwa, gangsterów, którzy byli ze mną pod sanepidem, nie są do ustalenia. Byli dzisiaj ze mną pod komisariatem, broniąc mnie, za co bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, przez 7 godzin siedziałem w kajdankach skuty, nie dostałem ani szklanki wody, ani nie dostałem leków. Byłem wożony od lewej do prawej. Tak wyglądają moje ręce, moi drodzy, po skuciu. Cały czas w kajdankach. Tylko funkcjonariusze dzisiaj jasno i wyraźnie mówią, że bardzo jest im przykro, ale była to decyzja, moi drodzy, komendanta. Mam podarte ciuchy, nie otrzymałem leków. Jestem po udarze, mam zakrzepicę mózgową. Pomimo tego nie otrzymałem tabletek. Moi drodzy, to są moje tabletki. Policja wykupiła tabletki, ale tych tabletek nie dostałem. W ogóle. 7 godzin bez jedzenia, bez picia, bez niczego.
Kłamcy, czyli kłamali. To pogotowie było.
O godzinie 19 prowadzący postępowanie, uniemożliwiając mi w ogóle kontakt z moim obrońcą, chciał, żebym podpisywał dokumenty, prefabrykując dokumenty, a jednocześnie nie przedstawiono mi w ogóle postanowienia o zatrzymaniu. Weszli do mnie, proszę Państwa, przyjeżdżając na 5 radiowozów, mniej więcej po 3 osoby. No to policzcie sobie, mniej więcej 15 funkcjonariuszy policji w Jeleniej Górze było w moim domu.
Tutaj to jest wyraz, moi drodzy, tych radiowozów. Oni pogasili teraz te syrenki.
Ale silniki pracują.
To jest wyraz, ale silniki pracują pomimo tego, że oni mogą minutę stać na włączonym silniku, więc to jest bolszewi pisowskiej. Pisowski w Jeleniej Górze wsadzony, który mieliśmy normalnego komendanta, wsadzili komendanta pisowskiego, aparatczyka, który wykonuje, proszę Państwa, polecenia swoich przełożonych, mocodawców agentury amerykańsko-izraelskiej Mateusza Morawieckiego, gangstera, który wyraża zgodę na trucie dzieci. Pracownicy sanepidu w obawie o utratę pracy złożyli zawiadomienie, ale oni nie wiedzą, że my żeśmy złożyli zawiadomienie z artykułu 231 paragraf 1 w związku z artykułem 160 paragraf 1 i w związku z artykułem 118 kodeksu karnego. O czym to świadczy? O czym, żeby wyjaśnić, żebyście Państwo zrozumieli. 118 to jest ludobójstwo, 160 paragraf 1 to jest niedopełnienie obowiązków służbowych i sprowadzenie zagrożenia dla zdrowia i życia obywateli poprzez brak badania żywności, a 231 to jest niedopełnienie obowiązków służbowych. W związku z powyższym prokuratura okręgowa ze względu na artykuł 118 paragraf 1, który świadczy o udział w ludobójstwie, a dzisiaj mamy poświadczenie tego, jak bardzo ta władza pisowsko-platformusowska agentury amerykańsko-izraelskiej się boi, zastosowała ten element represji. Złamano wszelkie zasady praworządności. Będziemy skarżyć po pierwsze postanowienia, wszystkie, które zostały wydane, ale składamy zawiadomienie do prokuratury z artykułu 231 na policję z przekroczenia uprawnień w związku z artykułem 160, przepraszam,
Marcin, to było porwanie, nie aresztowanie.
100, nie, oni twierdzą, że ja się mógłbym ukrywać albo uciekać. W związku z artykułem 160 paragraf 1 kodeksu karnego.
Dobrze, że nie strzelali.
No. 3 razy była u mnie karetka. 3 razy dostawałem leki, dostawałem zastrzyki i wyobraźcie sobie Państwo, na polecenie komendanta tego pisowskiego gnoja z Nowowiejskiej to zrobiono, co tutaj zrobiono. Ale to, że wy tutaj dzisiaj jesteście, to jest obraz tego, że my, naród polski, po pierwsze, nie godzimy się na trucie polskich dzieci. Dziękujemy pani prokurator, która stosowała właśnie metody rozwiązań przewidzianych w cywilizowanym w XXI wieku przepisami prawa zasad praworządności, a więc była zdziwiona w ogóle, bo byłem przywieziony tutaj w asyście 7 radiowozów. Jak widzieliście, co się działo pod komisariatem.
Przerost treści nad formą.
Zabrano, moi drodzy, megafony, własność prywatną, nie ma żadnych dokumentów potwierdzających
Potraktowali jak gangstera.
Zajęcie własności prywatnej. Moi drodzy Państwo, funkcjonariusze policji niejednokrotnie przeze mnie byli informowani, że sanepid nie dopełnia obowiązków służbowych i bierze udział w truciu Polaków, co jest wyrażone w raporcie nikowskim, zaniechali obowiązków służbowych z artykułu 304 kodeksu karnego i nie powiadomili prokuratury o tym, że sanepid i zarówno Mateusz Morawiecki, Andrzej Duda i reszta tych pachołków pisowskich współpracujących z Platformą Obywatelską, z PSL-em, z Lewicą, nie robi, proszę Państwa, zabezpieczenia w sprawie trucia. I tutaj kłania się jedno z podstawowych rzeczy. Czy my, naród polski, będziemy się na taką władzę godzić? Czy my chcemy utrzymywać sanepid, który jest dysfunkcjonalny, a oni w obawie o nas będą składali zawiadomienia od nas, że my będziemy się domagali, żeby oni kontrolowali żywność, mogą stracić pracę, będą stosowali metody niezgodne z prawem. Pani Pohorecka, głównie rozchodzi się o sprawę pani Pohoreckiej, która otworzyła restaurację w Karpaczu jako matka dwójki dzieci, chce zarabiać. My żeśmy się wstawili, my żeśmy uprzedzali sanepid, żeby sanepid zajął się sprawami wynikającymi z artykułu 231 i zajęcia kontrolowania żywności, czego w ogóle w żadnym stopniu nie kontroluje, co potwierdziły badania laboratoryjne dzieci, które w ilości 250 sztuk są strute, moi drodzy, rakotwórczą substancję przez niemieckie firmy, jak między innymi niemieckie firmy jak firma Bayer, która stosuje środek glifosat, a ma zgodę na to, moi drodzy, konstytucyjnego ministra rolnictwa. Pierw ministra Jurgiela, następnie ministra Ardanowskiego, a teraz ministra Pudy. Moi drodzy, dzięki wam jestem dzisiaj z wami tutaj. Dzięki wam wygraliśmy proces sądowy. Dzięki wam przejmiemy władzę w Polsce. Dzięki wam przywrócimy godność munduru policjanta. Dzisiaj wstyd! Wstyd nosić mundur policjanta. Wstyd dla policjantów. Oni się sami z tego wstydzą, że są wykorzystywani do elementu represji wobec narodu polskiego, do ludzi, którzy tworzą PKB, do ludzi, którzy otwierają interesy, płacąc podatki, dają środki finansowe na ich utrzymanie. My dzisiaj naprawdę mamy do czynienia z państwem okupacyjnym. Dzisiaj, jeżeli zarzuca się, moi drodzy państwo, Że w Rosji jest bolszewia, że na Ukrainie jest bolszewia, że w Białorusi jest bolszewia. To nie ma większej bolszewii jak bolszewia pisowska, jak bolszewia platformusowsko-PSL-owska, która też stosowała takie metody represji, kiedy wpuszczaliśmy dziki do Sejmu. W obronie polskich rolników. Dzisiaj w obronie polskich przedsiębiorców, polskich konsumentów, polskich matek, polskich dzieci, zamiast policja jechać aresztować cały sanepid za niedopełnienie obowiązków służbowych, aresztuje tego, który broni. I dzisiaj potwierdza to sąd, proszę Państwa, rejonowy w Warszawie. I odsyłam Was, upublicznię cały akt oskarżenia firmy Animex, która twierdzi, że urządzenie, którym badaliśmy żywność, może wykrywać kobalt. Jest to pierwiastek promieniotwórczy. On się nie bierze z powietrza, albo jest poprzez jonizowanie, napromieniowywanie mięsa, żeby była dłuższy termin przydatności, a to skutkuje, że zgodnie z dyrektywą z 99 roku Unii Europejskiej i Rady Europy obowiązek jest znakowania dla konsumentów, żeby konsument miał wiedzę, co kupuje, bo twórcze.
Udostępniajcie to. Nie zapominajcie udostępniać.
Dzisiaj mamy państwo, które chce nas zdepopulować i czynny udział w tym bierze Mateusz Morawiecki, Andrzej Duda i cały aparat pisowski.
I sanepid.
Ja się wstydzę za policjantów jeleniogórskich. Wstyd mi jest po prostu, że postąpili dzisiaj w taki sposób, bo ja bym zdjął mundur policjanta i wyszedł. Ale ja nie jestem taki jak oni. Ja nie będę składał na nich bezpośrednio zawiadomienia, bo oni mają swoje rodziny, oni muszą zarobić na kredyty, oni muszą zarobić na życie, oni muszą też nakarmić swoje dzieci. Ale komendanta z Nowowiejskiej nie popuszczę. Proszę Państwa, w historii nie było tak tej policji, żeby czterech komendantów nagle na Armii Krajowej się zjechało jednocześnie. Oni nie wiedzieli, jak mają wypełniać. Oni nie wiedzieli, co mają robić. Zobaczcie, przywieźli mnie jak przestępcę, jak Pershinga. Oni mnie przywieźli jak Pershinga. Nie wjechali jak z normalnym człowiekiem, tylko w obawie przed waszą interwencją wpuszczali mnie przez tę możliwość tam deptaku w areszcie. Ale musieli uzyskać zgodę jednocześnie komendanta policji z Nowowiejskiej na przejście przez piwnicę do pokoju numer 6. Notorycznie byłem prowadzany w kajdankach. Przecież to jest niebywała rzecz, która miała dzisiaj miejsce. Dlatego ja cały czas apeluję do narodu polskiego. Wszyscy będą was odsuwali od tego ruchu, który powinniśmy dzisiaj zrobić.
To, co dzisiaj się stało, wyrażone jest w bolszewi pisowskiej. Ale oni się nigdy nie będą bali, kiedy ten naród nie zrozumie jednej z podstawowych rzeczy. My musimy utworzyć formację polityczną, wystartować w wyborach, przejąć władzę, zmienić konstytucję, zmienić ilość posłów, chronić polskie dzieci. Nie będą polskie dzieci wywożone z Polski na dochron, nie będzie handlu dziećmi, będzie policja się zajmowała takimi rzeczami, będzie aresztowany zarząd Animexu, kiedy my przyjmiemy władzę, a parówki będą parówkami, a Bayer będzie się wynosił z Polski, a jego majątek zostanie zatrzymany. Bo dzisiaj Mateusz Morawiecki wspólnie z ministrem Ziobro, wiedząc, że w Kalifornii zapadają wyroki, że glifosat jest rakotwórczy, zabija, a świnie są karmiane soją i w soi jest glifosat, sprzedając parówki biorą czynny udział w ludobójstwie. Dzisiaj oni powinni zajmować majątki zorganizowanych grup przestępczych w systemie rolno-spożywczym, którzy trują konsumentów i raporty nikowskie nie kłamią. My, naród polski, jesteśmy mordowani, polskie dzieci są mordowane, ale policja zamiast pełnić funkcję wobec represji, wobec korporacji zagranicznych, niszczy polskich obywateli. W tym miejscu jeszcze raz wam bardzo dziękuję, że jesteście. Przyjechaliście z całej Polski, jest Darek, przyjechał z drugiego końca Polski, przyjechaliście z Wrocławia, z każdego miejsca Polski tu są ludzie.
Kolega z Bawarii jeszcze jest w telewizji bawarskiej, niemieckiej.
Każdy jedzie. Telewizję mamy bawarską, mamy 24J Jelenia Góra, ale nie mamy Polsatu, nie mamy, moi drodzy, TVN-u, nie mamy telewizji Jedynki.
TV, TVP!
Przecież 50 osób protestowało pod komisariatem, nic się nie stało.
Dlatego też COVID-a nie mamy, bo telewizji nie mamy, Marcin. Dzięki tobie. I nie dziękuj nam, że my tu jesteśmy.
Brawa dla Bartka!
Brawo!
Dziękujemy, że ty tutaj jesteś.
Brawa!
Dziękujemy ci, Marcin.
Ale
Wygrajmy razem!
Wygrajmy razem, moi drodzy.
Marcin ma broń na Animex.
<laughs>
Nie widać już.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz, jeszcze
<laughs>
Jeszcze raz.
raz.
Przepraszam.
A, mamy broń. Tak,
Na Animex, na morfiny, na wszystko.
jaka firma, taka parówka.
Będę tutaj zobaczyć, tak?
Moi drodzy, kończymy to. Jestem zmęczony od godziny 13. Nawet herbaty nie wypiłem, nawet łyka.
Ja rozmawiałem krótko z tobą przed aresztowaniem. Pytam się, co dzisiaj robimy, a ty powiedziałeś, że odpoczywamy.
No właśnie. Kto tutaj jest z herbatą?
Marcin, niestety stawiamy ci herbatę za to, że nas w konia
Dla Marcina herbatę.
Z zatorem.
zrobiłeś.
Jeśli ktoś jest...
Marcin, zaraz będzie herbata.
Słuchajcie,
Dobrzy ludzie z herbatą, z czekoladą.
moi drodzy, jest w budowie, dzięki Filipowi, notorycznie jest uzupełniana strona i też Filipowi publicznie chcę powiedzieć, będzie więcej, tego będzie coraz więcej, ale na stronie wygrajmy.pl od jutra wygrajmyrazem.pl wygrajmyrazem.pl umieszczamy druk do wypełnienia na rejestrację formacji politycznej. Będzie to największa formacja polityczna, która zmieni ten kraj. Ona musi zmienić ten kraj dla nas Polaków. Policja musi pełnić funkcję dla narodu polskiego, a prokuratura nie może być elementem represji. To, co dzisiaj się tutaj wydarzyło, naprawdę chciałbym podziękować pani prokurator, bo dzięki temu, że odważyła się, że przyszła dzisiaj wieczorem, że podjęła decyzję w tygodniu na policję, na dozór i nie zbliżać się do sanepidu.
Telefon mi wariuje.
Do pani nawet, której nie widziałem na oczy, więc ja nie wiem, do budynku
Telefon mi wariuje, moi drodzy, przez śnieg.
A czy możemy w
No.
mam.
twoim imieniu pojechać i wyrazić nasze prośby, że...
No ich tutaj nie ma w ogóle! Nie ma ich tutaj!
Nie ma ich, naprawdę.
Nie ma ich!
Prokuratura, policja nie mogła ustalić tych dwóch osób.
Nie mogła generała ustalić?
Nie mogła ustalić generała i nie mogła ustalić mojego kolegi, który stanął w mojej obronie i przyjechał dzisiaj, moi drodzy, pod policję. Położył się pod samochód, ale oni go nie poznali.
Pani z ochrony z Kamiennej Góry też nie.
Rozumiecie? To jest stricte polityczne, nacelowane i nacechowane w stosunku do mojej osoby. Dlatego, że jeżeli ujawnimy fakt zbiorowego ludobójstwa i fakt działania ludobójstwa i depopulacji narodu polskiego, to ta władza się nie ukryje przed nami, ponieważ zgodnie z artykułem 118 KK to się nie przedawnia.
To się nie przedawni.
Ale jeżeli my ich zatrzymamy, my nie będziemy ich odsyłać do Izraela. My zrobimy kolonie karne. Oni będą musieli odrobić to, co nam ukradli, to, co ukradli, to, do czego doprowadzili.
Tak jest.
I będą odpowiadali za te dzieci, które dzisiaj są już na cmentarzach. I dzisiaj matki polskie, które protestują z tymi piorunami. Nie idźcie za Lampartową, wy się upomnijcie o zdrową żywność. Nie będziecie musiały rodzić dzieci chorych, nie będą spłodzone dzieci chore i nie będziecie mieli problemu, moi drodzy, z usuwaniem ciąży w wyniku badania prenatalnego. Bo jeżeli będziecie miały zdrową żywność, to nie będzie do tego dochodziło. Jarosław Kaczyński ma większą empatię do swojego kota Niż do polskich dzieci. To jest właśnie to, co zostało zrobione. To jest, proszę Państwa, na polecenie Mateusza Morawieckiego, Andrzeja Dudy, amerykańskiej parówy wypełnionej izraelską treścią. Na polecenie Pinkasów, ministrów zdrowia i tej całej szarańczy, która w polskim parlamencie siedzi. I wierzcie mi szczerze, to nie są Polacy. Dziękuję wam bardzo, że przyjechaliście, że jesteście, że przybyliście, że mogliście mi pomóc. I róbmy dalej, róbmy dalej, pokazujmy, że my się na to nie godzimy.
To nie było lepszej imprezy. Każdy, który tutaj był, powiedział, że to jest lepsze od seksu na wolnym powietrzu. Przy takiej pogodzie wszystko staje, jest wypełnione radością.
Nie dość, że zablokowaliśmy policję, to i karetkę zablokowaliśmy. Pierwsza zablokowana karetka w Polsce.
A, to nie wiedziałeś, że karetkę zablokowaliśmy też, bo wezwaliśmy, dali leki.
Bo przyjechała, żeby dać ci leki, a pies powiedział, żeby odjeżdżali. To stanęliśmy i nie pozwoliliśmy odjechać.
Moi drodzy, żadnych leków nie dostałem. Oni te leki naturalnie wzięli receptę, wykupili. Ja leki powinienem wziąć o godzinie 18. I to musiałoby być poprzedzone posiłkiem, tak? Są to leki bardzo poważne, ponieważ zakrzepica mózgowa może skutkować udarem i zgonem.
Chyba o to im chodziło.
Leki znajdują się w radiowozie, a jest godzina 21, jestem dalej bez leków.
No to pójdziemy po te leki, czy masz tu
Nowy radiowóz przyjechał.
Nie, ja
radiowozu?
Dałem jego.
mam już tutaj, chłopaki mi wzięli, także za chwileczkę sobie wezmę leki, ale złożymy przeciwko komendantowi na pewno z tej Nowowiejskiej zawiadomienie do prokuratury z 231 paragraf 1 i 160 paragraf 1 sprowadzenia zagrożenia dla życia i zdrowia.
Poszukiwany ci dał.
Mecenas myślę, że jeszcze ten zarzut rozszerzy. Zażalenia na zatrzymanie będą złożone, na pewno będą na postanowienia w zakresie niezbliżania się do sanepidu też złożone. Musimy przeanalizować materiał przedstawiony przez prokuraturę i policję jako materiał dowodowy w sprawie, no i powołać świadków. Myślę, że was też trzeba będzie powołać na świadków. Może w końcu policja ustali tych na sprawie sądowej, co było. Dwóch.
A nasze megafony czy ci oddali, bo żeśmy dali zgodę, żebyś wyszedł z megafonami.
Jako świadków. Nie dali mi megafonów, a dali wam postanowienie o zatrzymaniu rzeczy?
Nie, bo powiedzieli, dali nam postanowienie fałszywe, że oddaliśmy im dobrowolnie.
A były zabrane pod przymusem.
Bezpieczono. Tak, że dobrowolnie im oddaliśmy.
To idziemy je odebrać.
No to idziemy.
Czy jutro pójdziemy?
Nie, idziemy dzisiaj od razu na komisariat policji odebrać nasze megafony, ponieważ to stanowi naszą własność i jesteśmy
Brawo, Marcin!
Brawo!
zajęci.
Brawo!
Tak jest.
Idziemy na komisariat policji.
Marcin!
Warto było! Warto było przejechać te setki kilometrów. Ja jestem wzruszony. No, wzruszyłem się troszeczkę. Cieszę się niesamowicie, że Marcin jest na wolności. Dzięki, że byliście z nami. Udostępniajcie dalej. Marcin jest wolny. Z tego co rozumiem, idziemy na komisariat. Jak na razie transmisję będę kończył, kochani, bo najważniejsze, co miałem pokazać, to wam pokazałem. Jak się będzie działo coś jeszcze ciekawego, to być może wrócę. Aha, no i szukam noclegu w Jeleniej Górze i okolicach, więc będę wdzięczny za pomoc. Nie dam rady dzisiaj wrócić do domu. Sława wam, niech wam się darzy, niech wam sprzyjają bogowie starzy. Siema.